Przygotowanie trawy do zimy w zasadzie powinno się przeprowadzić w takich jakby trzech etapach. Oczywiście jest to najpierw koszenie, potem jest wertykulowanie tej trawy i na końcu nawiezienie jej nawozem dedykowanym właśnie do jesiennego przygotowania trawy do zimy, czyli pozbawionym, nie posiadającym w swoim składzie zbyt dużo azotu, na korzyść dużej ilości potasu i fosforu, który przygotowuje korzeń trawy do przetrwania zimą. Jeżeli chodzi o koszenie trawy, kośmy ją na taką średnią wysokość. Przyjmuje się to około 4 cm. Zbyt krótkie ścięcie trawy może powodować, że będzie ona przemarzała, zbyt długie może ona gnić i może na niej się tworzyć pleśń. Szczególnie jeżeli zima będzie śnieżna i na długi okres czasu trawa ta będzie przygnieciona śniegiem. Co prawda w tych czasach jest to już dosyć rzadkie zjawisko, niemniej jednak możliwe. Trawę w zasadzie, słuchajcie, kosimy aż tak do pierwszych przymrozków, czyli możemy to robić gdzieś do listopada nawet. Oczywiście musimy na bieżąco uważnie śledzić warunki pogodowe, ponieważ trawa przycięta na przykład dzisiaj, a w nocy by przyszły przymrozki, no to niestety, może nie, ale mogłaby na przykład nam przemarznąć. Dlatego kluczowe dla nas są warunki pogodowe, śledzenie prognoz długoterminowych. Niemniej jednak, dlaczego już teraz będę ją przygotowywał do zimowania? Ano dlatego, że trawa, która dostanie tego nawozu jesiennego, mimo że on nie jest tam z dużą ilością azotu, jak wspomniałem, ona nie będzie nam zbytnio rosła, niemniej jednak ten nawóz też trochę musi tam się w tej ziemi, w tym korzeniu przerobić i podanie zbyt dużej ilości takiego nawozu tuż przed warunkami zimowymi, przed jakimiś przymrozkami, również tej trawie mogłoby zaszkodzić. Czyli takie nawożenie wykonujemy gdzieś właśnie na przełomie września, października. Przypomnę, powtórzę się, w zależności od warunków pogodowych.
Czyli co dzisiaj, bo ja tego nie zrobię w ciągu jednego dnia, dzisiaj trawę skoszę. Dzisiaj mamy sobotę, dzisiaj ją skoszę, wertykulował będę ją w poniedziałek. Co jeszcze jest istotne, tą wertykulację przeprowadzajmy w temperaturze powietrza około tam 10 stopni. Nie może być zbyt ciepło i nie może być zbyt zimno. I co jeszcze istotne, trawa również byłoby dobrze, żeby ona była w miarę wilgotna. A właśnie dzisiaj po południu i jutro ma padać, czyli jeżeli w poniedziałek przeprowadzę proces wertykulacji, to trawa będzie wilgotna i to nacięte źdźbła po prostu one będą miały, jak one będą wilgotne, one będą się lepiej goiły. Jeżeli trawa jest przesuszona i jeszcze ją ponacinamy, no to może ona troszeczkę nam przychorować. Pierwszą taką przedczynnością przed koszeniem, no to oczywiście muszę się jeszcze pozbyć tych kretowisk. Niestety z kretem walczę, toczę nieustanną wojnę, którą ciągle przegrywam. Ja tu stosuję na tego kreta, no jakieś takie tam do tych dziur wsypuję jakieś śmierdzące rzeczy tam od brosa. Działa to na kilka dni, a nawet nie na kilka dni, na jeden dzień, on za chwilę w drugim miejscu to robi kolejną dziurę. Ja wiem, że kret jest pożyteczny, ponieważ rozprawia się z tymi pędrakami, ale naprawdę mam już tych kretowisk serdecznie dość. Z tego co wiem, są jakieś trucizny. No może bym się tego podjął, ale po pierwsze szkoda mi go trochę. Po drugie te trucizny, no nawet nie wiem gdzie to kupić. Nie zastanawiałem się nad tym. Po trzecie, kret jest pod ochroną. Co prawda na terenie prywatnych posesji to chyba go ta ochrona nie dotyczy. No niemniej jednak wojna z kretem jest to niekończąca się zabawa. Niestety nie ma jak sobie z nim poradzić. Po prostu trzeba chyba go, nie wiem, zaakceptować. Oczywiście słuchajcie, nie będziemy mierzyć tych źdźbeł trawy, to jest bez sensu. W kosiarkach macie tam albo centymetr, albo jakieś otworki i tutaj jest TDO. Tu jest jeden otworek, tu jest drugi, tu jest potem skrajny i ten. Ja po prostu to ustawiłem na środkową dziurkę. No i to będzie mniej więcej też tam 4, 5, 6 centymetrów. Nie mierzymy, tylko na środek w kosiarce można to ustawić i taki efekt osiągniemy.
Etap pierwszy, czyli koszenie, zakończyłem. Dzisiaj przystępujemy do etapu drugiego, czyli wertykulacji. Niestety minęły 2 dni, ponieważ kurde, no nieźle padało, ale trawa nie zdążyła na tyle odrosnąć, także można ją spokojnie przewertykulować. Nawet dobrze, że ona jest troszeczkę wilgotna, gdyż dla wertykulacji jest trochę lepiej, gdy trawka jest lekko wilgotna, niż gdy jest przesuszona. Czyli co, bierzemy się za wertykulację. No i tak powtórzę się, jesienna wertykulacja trawnika to zabieg, który zdecydowanie warto wykonać, bo oczyszcza on darń, przygotowuje ją do zimy i zalety takiej jesiennej wertykulacji to usunięcie filcu, chwastów, mchu i innych zgromadzonych na trawie zanieczyszczeń. Te natomiast sprzyjają zatrzymywaniu wilgoci w murawie, co z kolei prowadzić może do rozwoju chorób grzybowych. Poza tym lepsze odżywienie i nawodnienie trawy dzięki rozluźnieniu struktury podłoża do jej głębszych warstw, w tym do strefy korzeniowej trawy łatwiej dociera woda i składniki odżywcze. Poprawa cyrkulacji powietrza. Powietrze łatwiej dociera nawet do głębszych warstw gleby. No i co? No wzmocnienie murawy przed zimą. Trawa lepiej się ukorzenia, co pomaga jej lepiej przetrwać najzimniejsze miesiące. No i taka kwestia estetyczna, czyli wygląd trawnika. Wertykulacja poprawia kondycję tej trawy, która staje się zdrowsza i bardziej gęsta, dzięki czemu wiosną ma bardziej intensywną barwę. Taką jesienną wertykulację trawnika, jak już wspomniałem, to najlepiej przeprowadzać we wrześniu lub październiku. Wówczas temperatura gleby jeszcze jest na tyle wysoka, a trawa dalej rośnie. I wszystko to ułatwia później regenerację tej trawy po zabiegu. Dzięki temu przetrwa ona zimę w lepszej kondycji, a wiosną szybciej rozpocznie nam wegetację i będzie cieszyć oczy swoją bujną zielenią. Wertykulację trawnika przeprowadzajmy wtedy, kiedy temperatura na zewnątrz jest w granicach około 10-15 stopni Celsjusza. Dzisiaj właśnie mam około tak 17-18, no już tam się nie licytujmy o te 2 stopnie. Ale przy wysokich temperaturach murawa może być osłabiona i przesuszona, w efekcie bardziej podatna na uszkodzenia. Z drugiej jednak strony temperatury nie mogą być zbyt niskie i sam zabieg powinien być wykonany przynajmniej na jakieś 2-3 tygodnie przed nadejściem pierwszych przymrozków, ponieważ po prostu trawnik nam może nie zdążyć się odpowiednio zregenerować. Z tego względu raczej nie poleca się wertykulowania trawy w listopadzie. Taką jesienną wertykulację trawnika przeprowadźmy trochę płycej niż tę wiosenną. Jesienią murawa ma bowiem zdecydowanie mniej czasu na regenerację przed nadejściem chłodów i optymalna głębokość to tutaj waha się od 3 do 5 mm. Oczywiście po przeprowadzonej tej wertykulacji z murawy zgrabmy resztę pozostawione roślin czy mchu. Co prawda mój wertykulator to zbiera do kosza, niemniej jednak i tak muszę to poprawić. Natomiast po około 2-3 dniach trawnik taki możemy podlać, jeżeli będzie oczywiście padało. No i po tej wertykulacji, jak wspomniałem, przeprowadzę jesienne nawożenie oraz ewentualne dosianie trawy w miejscach, w których jej brakuje. 30-40 metrów cały kosz trawy. Oczywiście nie samego filcu, również i zdrową tnę, ale mimo wszystko jest tego dużo. No i etap trzeci, ostatni, jest to nawożenie. Już na początku filmu wspomniałem, nawóz dedykowany jesienny w swoim składzie zawiera mało azotu, ażeby nie pobudzać trawy już do wzrostu, natomiast zawiera duże ilości, między innymi duże ilości fosforu i potasu, ażeby przygotować korzeń do przetrwania ciężkich zimowych miesięcy i na wiosnę, żeby trawa od nowa mogła normalnie ruszyć z wegetacją. No i krótkie podsumowanko. Przygotowanie trawy do zimy, można powiedzieć, skończone. Przygotowanie, czyli najpierw ją kosiłem na odpowiednią długość, około 4 cm. Następnie ją wertykulowałem i na końcu nawiozłem nawozem dedykowanym właśnie do nawożenia jesiennego. Polecam przygotowanie takiej trawy do zimy robić rok rocznie. Wtedy trawa na wiosnę nam się fajnie odwdzięcza ładnym wzrostem. Oczywiście na wiosnę również robimy jeszcze po raz kolejny wertykulację.
Co do kosztów takiego przygotowania trawy do zimy, no to przede wszystkim co? No wiadomo, ten nawóz, o którym już Wam wspomniałem, że kupuję go w hurtowni rolniczej i za 25 kg nawozu, worek 25 kg zapłaciłem 49 zł. Jest o tym short, nie kupujcie tego w sklepach ogrodniczych takich, bo przepłacicie. Za 25 kg w sklepie ogrodniczym zapłacilibyście, nie wiem, dwa razy tyle. Gdzieś tak mniemam. I co? I to tyle, no. Paliwo do kosiarki. Wertykulator mam elektryczny, czyli w zasadzie no troszkę prądu. I tyle. Pozdrawiam serdecznie. Ci, którzy dotrwali do końca, polecam subskrypcję, jeżeli komuś się te moje filmy podobają. I widzimy się, jeżeli chodzi o przygotowanie trawy już potem do wiosny, no to widzimy się za kilka miesięcy. A tymczasem trzymajcie się. Hej!